A, kto... Kim ja jestem? Jakąś kostką? Co to jest? Dobra. Play. Ja mogę rysować, jestem ludzikiem w tej grze, juhu. Jestem takim pięknym ludzikiem, jestem, wow. Jestem, ja się nazywam Fioletowy, jo? A się nazywam Player się nazywam, aha. Bo to taki film, co nie? O, gdzie jest reszta? A gdzie są moi przyjaciele? Ale dziwne. Nie, moi przyjaciele zniknęli, dlaczego zaraz zupełnie sobie jeszcze o. Co? Nie, ja zabiję swojego przyjaciela, zabiję, nie! O nie! Przecież jeszcze jeden typek, o. Przegrałem? Dziwne. Aż nie przegrywam nigdy. Z tego coś oszukani, może koledzy to są. Skąd ja mam wiedzieć? Koledzy, no przestańcie mnie drażnić. What? What kabracia, co? What? Hej koledzy, co ty mi podkradasz? No umrze zaraz, no właśnie. U mnie się nie podkrada, coś są źli te koledzy. Nie wiedziałem, że tacy są właśnie. <clears throat> W ogóle jestem fioletową kostką, nie wiem, o co chodzi. Ja w grze w ogóle jest, jakby ktoś mnie napadł w grze, czy inaczej, że jestem w grze taki i normalnie jestem chyba taki błąd, czyli że jestem w grze, tak? I w ogóle, no to ja w ogóle jestem w komputerze. Spoko, to już tu dopełniam sobie tabelę, o. Nie szkodzi, a nawet ty typku, no. Zabijajcie ich, zabijajcie ich, koledzy, zabijajcie ich. Co? Pocałował mnie? Nie, no nie wiesz, jakiś głupek. What? Au. Ała! No weź typku, spadaj. Typek, wezajtek, typek, wezajtek. Spoko. Jakiś, a to jest ta tabela końcowa.
Nie wierzę, koledzy już mnie wkurzają. Kurde. Może zdobędę teraz jakiś samolot, zdobędę. Żebym ich pokonał. Poleciał ich pokonał. O. Brawo, gratulacje. No coś tu nie działa. Zdobędę niedługo samolot i się z nimi rozprawię.